Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Oskar Szczepaniak po fenomenalnej walce na gali KSW w Szczecinie. Jak wrażenia? Czy możesz powiedzieć, co tam się wydarzyło tuż po walce? Bo chyba była lekka wymiana zdań z przeciwnikiem.
Kurczę, emocje buzują cały czas po walce. Nie wiem, przeciwnik się stawił. Dla mnie też instynktem jest tego, że ty robię krok od razu do przodu. Wyszło jak wyszło, ale z tego jakiejś grubszej afery nie było. Później podszedłem, okazałem szacunek, także myślę, że tutaj jesteśmy pogodzeni.
Mocny trzyrundowy bój, decyzja jednogłośna. Jak ty się czułeś podczas tego pojedynku fizycznie? Czy dużo odbierały ci sił te przepychanki parterowe?
Fizycznie czułem się dobrze, aczkolwiek no, wiele błędów popełniłem. Z walki na walkę cały czas się uczę. Każda walka dużo mnie uczy i cieszę się, że z jednej strony cieszę się, że potoczyła się ona w taki sposób, gdzie popełniłem dużo błędów, bo jako zawodnik uczę się na swoich błędach i jestem krytyczny wobec swoich umiejętności, więc wyciągam z tego jak najwięcej i kariera jest procesem długofalowym, jako maraton, myślę przyszłościowo, więc na tym etapie wyciągam dużo wniosków i to zaowocuje w następnych pojedynkach, że tych błędów będę się starał po prostu nie popełniać.
Zaskoczony byłeś tym, że w trzeciej rundzie poszedł po tego Taktarowa bodajże?
Nie, szczerze czekałem na to, aż złapię, bo wiedziałem, że nic z tego nie będzie, a dla mnie
On się już chyba czaił na to jakiś czas.
tak, wiedziałem, że złapię tą nogę i będzie szedł do tego, a dla mnie to była okazja, żeby po prostu być później z góry, no bo jak wiedziałem, że z tego nic nie będzie, a dla mnie to jest element tego, że ja później będę z góry.
1-0 póki co dla Berserkerów. Piękne rozpoczęcie gali dla was w waszym rodzinnym mieście. Teraz jak już jesteś po walce i troszkę opadły te emocje, jak duża presja była to dla ciebie, że walka odbywała się tutaj w Szczecinie?
Presją bym tego nie nazwał, bardziej mnie to motywowało, dodało więcej to energii. Cieszę się, że jako szczecinianin z Berserkerów mogę przypisać tą jedynkę z przodu. Mam nadzieję, że będzie 4-0 dla Berserkerów i jestem w sumie przekonany o tym, że będzie 4-0, bo chłopaki ze Szczecina są bardzo dobrze przygotowani i to zobaczycie tak naprawdę na tej gali.
2-0 w KSW. Dopiero mamy początek roku, styczeń, piękny początek roku, pierwsza walka już w styczniu. Ile walk chciałbyś stoczyć w tym roku, bo rozumiem, że planować można wiele rzeczy, ale ile chciałbyś stoczyć tak optymalnie dla ciebie i czy masz już jakiegoś przeciwnika na oku potencjalnego tutaj w federacji?
Wracając, mam 1-1 w KSW, jedną walkę przegrałem, jedną wygrałem.
A, tak.
Nie rozmyślam na ten temat, na ten moment, z kim bym mógł zawalczyć na KSW, aczkolwiek jestem zawodnikiem, gdzie po walce siadamy ze sztabem trenerskim, ustalamy plan na kolejne przygotowania. Oszacuję po prostu to, że chciałbym zawalczyć w maju. Na ten moment myślę, że to jest dobry okres na to, abym się konkretnie przygotował na następną walkę.
Jeszcze wracając do twojej walki, co było dla ciebie najtrudniejsze, jeżeli chodzi o walkę twojego przeciwnika? W czym sprawił ci najwięcej trudności?
Z czym najwięcej trudności? Kurczę, no na ten moment trudno mi stwierdzić, bym musiał obejrzeć tą walkę, ale myśląc teraz, po prostu zaskoczył mnie tym, że miał mocne uderzenia i gdzieś tam w pewnych momentach mnie odcięło, ale tak jak na początku wspominałem, to był moment, gdzie ja po prostu popełniłem wiele błędów. Jestem zawodnikiem świadomym, wszechstronnym, kompletnym i na treningach takich błędów nie popełniam. Wiem, że walka jest zupełnie inna niż sparingi i z tego się jak najwięcej wyciąga, więc z tego miejsca też chciałbym bardzo podziękować. Myślę, że to jest odpowiedni moment, aby podziękować moim trenerom, trenerowi Józefowi, trenerowi Piotrowi Bagińskiemu, Arkadiuszowi Wieczorkowi, Paweł Nędzi, Piotr Bagiński, jak już wspominałem, Sebastian Turowski. No mam za sobą tak naprawdę sztab trenerów, którzy nade mną czuwają, aczkolwiek też chciałbym dodać, że częste wyjazdy, tym razem do Berlina, do klubu Spitfire Berlin i tak samo do Ankosu przyniosły mi wiele korzyści, za co im bardzo dziękuję, za taką gościnność, za to, że mnie dobrze przywitali. Bardzo, bardzo chciałbym im podziękować, ale też nie zapominajmy o rodzicach, o mojej rodzinie, o moich bliskich, o mojej kobiecie, którzy, no to są osoby, które mnie wspierają i w tej karierze jest to naprawdę nie do opisania, bo sukces ma wielu ojców i cieszę się, że naprawdę mam takie osoby przy sobie, gdzie nie muszę się zastanawiać, nie muszę szukać alternatyw, aby mieć od kogoś wsparcie, tylko to jest naturalnie i to się naprawdę czuje, a to, że jeszcze zawalczyłem na KSW w Szczecinie przed własną publicznością, to dało mi jeszcze większego powera i słyszałem moich kibiców, słyszałem ich bardzo głośno, jak oni mi dopingowali, widziałem łzy moich rodziców, mimo że gdzieś tam fizycznie ich nie widziałem, ale czułem w sobie, że mają łzy, mają taki smutek w głębi duszy i cieszę się, że spełniłem ich oczekiwania, ja wygrałem i to moje nazwisko się zapisało w ich serduszku.
A propos wielu ojców i sukcesu, moje ostatnie pytanie. Widziałam tutaj, że rozmawiałeś z Mateuszem Rębeckim, Chińczykiem, który również cię, jak widać, wspiera. Jakbyś mógł powiedzieć, co ci powiedział po walce?
Powiedział, że bardzo dobrze się cieszy, że cieszy się, że wygrałem. Tylko że powiedział też, zaznaczył, że wiele niepotrzebnych błędów. Ja o tym doskonale wiem. My jako zawodnicy jesteśmy tego świadomi, trenujemy razem w klubie, więc to nie jest nic ujmującego, tylko po prostu powiedział czystą prawdę. Cieszę się, że taka osoba jak Chińczyk właśnie, zawodnik UFC, może mi to powiedzieć, może mi to później przekazać na macie, że słuchaj, nie popełniłem takich, takich błędów, bo one były podczas walki. No cieszę się naprawdę, że takie osoby mam przy sobie, bo to gwarantuje mi sukces długoplanowy, a jak mówiłem, sport zawodowy to nie jest tylko sport sprinterski, tylko maraton i trzeba myśleć przyszłościowo.
Jasne. Dziękujemy serdecznie. To wszystko od nas. Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję raz jeszcze.
Dzięki.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.